Cześć, witam serdecznie. sto dziewięćdziesiąty trzeci odcinek Gamingowego Tygodnia właśnie się zaczyna. Jak widzicie, a skoro się zaczyna, no to jeszcze nie jestem tatą, ale tatą będę już najprawdopodobniej właśnie w przyszłym tygodniu, bo już jest po terminie. E, tak więc te kilka dni takiego przestoju jeszcze mam za tydzień. E, prawdopodobnie z tego powodu się nie pokaże odcinek, więc już teraz lojalnie uprzedzam. Ale przez te kilka dni, które e, będą już takie wolniejsze, bo też mi się uspokoiły zlecenia wreszcie z lektorką, z narracją i tak dalej, e, to będę miał troszeczkę więcej czasu i być może zacznę streamować. Tylko nie będę streamował tutaj, tylko na Twitchu, bo nie chcę też zaśmiecać YouTube'a. Wiem, że masa z was jest takimi YouTube'owymi purystami, którzy jak mają powiadomienia odpalone na G P T, to nie chcą dostawać powiadomień, że Arkadikuss nadaje na żywo i tak dalej, więc zainteresowanych serdecznie zapraszam na mój profil na Twitchu. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Zapraszam i to nie będzie takie zwyczajne streamowanie, że sobie będę siedział i grał, raczej nie będzie kamery, będzie V R. Mam zamiar, nie wiem, pograć w Half-Life Alyx, a być może w kampanie stworzone przez graczy. Troszeczkę tak mi się wydaje bardziej personalnie, no bo jak będę ja mówił, będę miał mikrofon, będziecie widzieć, co ja widzę i moje ruchy ręką i tak dalej, więc być może coś z tego wyjdzie. Jestem bardzo zaintrygowany po prostu, jak to będzie wyglądało. Musicie mi dać jednak tam dzień, dwa, trzy na poustawianie O B S-a, bo ja się na tym kompletnie nie znam, więc no będę musiał poćwiczyć. A teraz czas na sponsora dzisiejszego odcinka, którym jest oczywiście serwis i naprawa konsol Gamebox, którzy to zreanimują waszą padniętą konsolę. Sam tego doświadczyłem. Moją trzysta sześćdziesiątkę sprzedałem jako sprzęt zepsuty. Nowy właściciel naprawił ją po pięciu minutach. Tyle pieniędzy poszło się kochać. Niemniej sprzęt popsuty często lepiej naprawić, szczególnie jeżeli mówimy o konsolach, kiedy no, może być jakaś drobnostka i zamiast kupić nową konsolę za tysiąc, półtora tysiąca, dwa tysiące, to lepiej wydać, nie wiem, sto, dwieście, trzysta złotych i mieć ją po prostu naprawioną. Wiecie, logika. Więc pamiętajcie, żeby zaraz obok numeru sto dwanaście mieć na szybkim wybieraniu adres, który znajdziecie w linku pod tym filmem. Zapraszam serdecznie. A w dzisiejszym odcinku gamingowego przeglądu tygodnia między innymi. Dopiero co zrobiło się głośno o Black Myth Wukong, a już mamy pierwsze kontrowersje. Nvidia zaprezentowała next-genowe karty graficzne GeForce trzy tysiące. Nagrody Gamescom dwa tysiące dwadzieścia rozdane. Podsumujmy, kto co wygrał. To oczywiście nie wszystko, co w branży gamingowej piszczy. Ja jestem Arkadiusz Arkadikuss Woźniak i serdecznie zapraszam. Ajajajajaj, no tak to już jest, że jak się jest w branży i ma się swoje pięć minut, to się jest na celowniku. Feng Ji, twórca Black Myth Wukong, które ostatnio podbiło gamingowy świat, zapowiadając się jako niezwykle obiecująca produkcja rodem z Chin, spada powoli z rowerka. Okazało się, że ostatni hałas wokół jego produkcji sprawił, że w jego studiu chce się zatrudnić od groma ludzi, więc na Twitterze napisał parę głupich komentarzy. Na przykład? Ano, że tak ostatnio został polizany, że już chyba nigdy nie dostanie erekcji. Albo na innym twicie, no, czuję takie ciśnienie w gaciach. W razie czego nie wiem, czy to były dokładnie te tweety, no bo tego języka to nie znam, ale wiecie, o co chodzi. Niesmaczne?
Jasne. Obraźliwe? Wcale. No i się zaczęło. Jego wpisy zaczęły dyskusję na temat różnic i dyskryminacji na tle płci w branży. Odcinek siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąty piąty. No i co z tego wyszło, albo wyjdzie? Absolutnie nic. Po pierwsze, nikogo nie obraził. A po drugie, nie powiedział, że został polizany przez kobiety. Czyżbyście zakładali, jaką ma płeć? Albo orientację? Przecież jedno i drugie w tych czasach to już jest tylko konstrukt społeczny. Ej! W każdym razie jakaś część jest tam oburzona i tam pyszczy strasznie dużo na Twitterze, a druga część e, uważa, że jeżeli gra będzie dobra, to kupują grę, a nie poglądy czy tam zachowania jej twórcy. Oddzielają produkt od twórcy. Zresztą przecież to było popularne w przypadku nawet tutaj lokalnie Sapkowskiego, tak? Że Sapkowski sobie pieprzył tam trzy po trzy, no i nie bardzo robił sobie dobry P R, no ale przecież książki są dobre i należy odciąć twórcę od jego produktu, tak? Od jego tworu, a tutaj nagle nie. Ja po pierwsze uważam, że okej, facet może nie jest za bardzo wychowany i nie wie, jak zachować taki savoir-vivre, ale to jest czasami chyba lepsze od y, takiego mdłego, wielkiego kompanijnego P R-u, jak to często mamy y, z tym do czynienia. A po drugie faktycznie uważam, że jeżeli gra będzie dobra, ja kupuję grę, ja płacę nie tylko głównemu twórcy w tym momencie, ale również w tam częściach składowych innym twórcom. Jeżeli zrobią dobrą robotę, to robią dobrą robotę i na tą kasę zasługują. Gamescom dwa tysiące dwudziesty już za nami, czas na małe podsumowanie, no bo jeżeli chodzi o tytuły double A i triple A, no to te, które uważałem, że zasługują na wyróżnienie, wyróżniłem w poprzednim odcinku, a teraz zostały rozdane nagrody za tam różne ciekawe tytuły i na podsumowanie zapraszam właśnie teraz. Najlepszą grą Gamescomu został Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem od C D Projekt Red, przy okazji zgarniając też tytuł najbardziej wyczekiwanej gry, najlepszej gry na pecety, najlepszej gry na PlayStation, najlepszego R P G A. O ile rozumiem dwie pierwsze kategorie, tak nie jestem do końca w stanie zrozumieć kolejnych, no ale dobra, chodzi o nadchodzące gry na PlayStation, P C i nadchodzące R P G, niech będzie. C D Projekt Red oczywiście serdecznie gratuluję. Xbox Series X wygrał w kategorii najbardziej oczekiwany sprzęt bądź technologia, pokonując tym samym konkurencję w postaci PlayStation pięć. Little Nightmares dwa również miało swoje pięć minut, zdobywając tytuł najlepszej prezentacji slash zwiastunu i najlepszej gry na Nintendo Switcha. Tytuł najlepszej zapowiedzi zdobył Unknown Nine od Reflector Entertainment. Tytuł najlepszej przygodówki akcji przypadło Watch Dogs Legion. A najlepszą grą na Xboxa zostało Tell Me Why. Najlepszą ścigałką okrzyknięto Dirt pięć. A najlepszym remasterem Mafia Definitive Edition.
Z kolei najbardziej oryginalną grą okrzyknięto Void Train. Cała impreza nie zrobiła wielkiej furory i mimo że oglądanie streamów z domu jest na pewno wygodne, tak e, niestety bez żywej publiki ucieka gdzieś ta cała atmosfera, ten cały klimat targów gamingowych. I mam szczerą nadzieję, że w przyszłym roku, kiedy już takie targi się odbędą, będą odbywać, to będzie to normalna, zwyczajna formuła. Tak naprawdę dla wielu komentarzy to takie targi streamowane nie różnią się tak naprawdę zbyt mocno od bardziej zaawansowanych kanałów na YouTubie. Wracając, a was co najbardziej zainteresowało na Gamescomie dwa tysiące dwudziestego, jeśli go śledziliście? Dajcie znać w komentarzach. Mimo że co prawda zakończyliśmy temat Gamescomu, to jednak warto wrócić do pewnego rodzynka, który od minionego tygodnia do dziś został opublikowany, a jest to horror zapowiadany na nadchodzącą generację o tytule In Sound Mind, który słusznie zresztą kojarzy się z takimi tytułami jak Outlast czy inne Penumbry czy Amnezje. I właśnie podczas Gamescomu można było obejrzeć ponad sześciominutowy gameplay. Podczas rozgrywki zmierzymy się z potworami stworzonymi z ludzkich fobii i efektów paranoi. W grze rozdziałami będą kasety, a każda z nich opowiadać będzie inną historię, więc nie jest to jedna ciągła kampania. I co prawda w przyszłym roku będziemy mieli zatrzęsienie horrorów, jak chociażby nowy Outlast czy Amnezję, czy też grę od Bloober Team, ale mimo to warto na In Sound Mind rzucić okiem, chociażby dlatego, że na Steamie jest już dostępne demo. Gra wyjdzie na P C, PlayStation pięć i Xbox Series X w przyszłym roku. Oto crossover, którego nikt się nie spodziewał i nikt nie chciał. Po bólu głowy, jaki fanom zostawiła nowa trylogia Gwiezdnych Wojen, czas na dokopanie jeszcze jednej grupie ludzi, konkretnie fanów Simsów. Na przykład ja. No co? No lubię Simsy. I się tego nie wstydzę. A jak mnie ktoś opluwa na ulicy, to po prostu idę szybszym krokiem. Tak więc do Simsów cztery zmierza dodatek Wyprawa na Batuu. I patrząc na oficjalny opis, czytamy, że w dodatku tym wkroczymy oczywiście w uniwersum Gwiezdnych Wojen, a tam będziemy mogli przez działania naszych Simów zdecydować, kto wygra odwieczny konflikt na tejże planecie. Ruch oporu, najwyższy porządek czy łajdacy. Wykonywać będziemy specjalne zadania, podejmować wyzwania, zmieniać świat, zdobywać myśliwce, stroje i dupczyć obcych. Uuu. W grze spotkamy między innymi Kylo Rena, Rey czy Vi Moradi. Yep, mówimy o nowej trylogii. Cóż, ja nie skomentuję tego w żaden sposób, tylko po prostu zostawię zrzut ilości łapek w górę i w dół. Nie tylko konsole wkraczają w nową generację, komputery również i właśnie o tym było najgłośniej w minionym tygodniu, o nowych kartach Nvidia GeForce serii trzy tysiące. Nvidia pokazała trzy karty: Nvidia GeForce R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, trzy tysiące osiemdziesiąt i trzy tysiące dziewięćdziesiąt. Pierwsza kosztować ma niemal dwa tysiące czterysta złotych, druga niemal trzy tysiące trzysta złotych, a ostatnia nieco ponad siedem tysięcy.
O R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt będzie krótko, bo to zabawka raczej dla bardzo nielicznych. Jest to karta za siedem koła i jest to pierwszy sprzęt pozwalający na grę w rozdzielczości osiem K z odpalonymi jednocześnie ray tracingiem i D L S S. Jest to przepotężny potwór z dwudziestoma czterema gigami pamięci G D D R sześć X i sama z siebie wymaga zasiłki siedemset pięćdziesiąt watów. Ale kosztujący już trzy koła trzy tysiące osiemdziesiąt pozwala na to samo tyle, że w cztery K. Karta oferuje dziesięć giga pamięci, dwukrotnie lepszą wydajność w porównaniu do R T X dwa tysiące osiemdziesiąt, a jej cena aż tak bardzo się od niej nie różni. Aby pokazać, jak to wygląda, Nvidia opublikowała gameplay z Doom Eternal właśnie na trzy tysiące osiemdziesiąt w cztery K. Co jednak ważne, to wszystko tyczy się tytułów obsługujących ray tracing. Jeśli nie korzystacie z cztery K ani ray tracingu, no to nie musicie się tym aż tak bardzo podniecać. Z drugiej jednak strony ray tracing niebawem stanie się standardem, więc nie wiem, czy nie warto zastanowić się nad taką kartą przy składaniu nowego zestawu. Karty pokażą się na rynku już we wrześniu. Kolejny darmowy tytuł na Epic Store. Tym razem mówimy o jednej grze. Into the Breach to cieplutko odebrany tytuł z dwa tysiące osiemnastego roku, pozwalający pograć, rozerwać się i pomyśleć. Jest to strategiczna gra turowa, której średnia ocen wyniosła dziewięć na dziesięć. Jej akcja dzieje się w przyszłości, kiedy to ludzie toczą wojnę z potworami o nazwie Vek. Z jednej strony mamy retro ośmiobitową niby grafikę, a z drugiej roguelike'owe, proceduralnie generowane scenariusze. Gra warta poświęcenia uwagi. A teraz czas na wasze wpisy i komentarze. Uwaga, szkło! Nie no, stary, dzięki! Właśnie chciałem kupić Fall Guys na Steam, a tutaj myk info, że na plusie jest za darmo. Drugi plus, że jako wielki fan Limbo nie wiedziałem nic o Little Nightmares. Twoja praca jest ważna. Pozdrawiam. Nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak właśnie takie komentarze sprawiają mi radochę. Jaką sprawiają mi radochę? Właśnie e, to, że ktoś się czegoś u mnie konkretnie dowiaduje, albo e, że komuś w czymś pomogłem zdobyć jakąś informację, albo coś go zainteresowało, tak jak na przykład mówisz też o Little Nightmares, którego nie znałeś, zresztą serdecznie polecam wraz, e, grę wraz z dodatkiem, e, są bardzo fajne, e, to no, serce rośnie, tak? Wtedy faktycznie uważam, że moja praca jest ważna. Dzięki. Thompson. Za ten fragment zapowiedzi już niektórzy tak zwani specjaliści growi zapewne obniżyli notę temu dodatkowi, bo Maruder jest źle zaprojektowany. A tu będziemy walczyć z dwoma naraz. Dobrze pamiętam, jak był kwik na premierę z tego powodu, z jego powodu. E, byłeś chyba jedynym, który na niego nie narzekał. E, tutaj, tutaj jest mowa, jeżeli ktoś nie grał w Doom Eternal, e, Maruder jest bardzo silnym przeciwnikiem, bardzo męczącym przeciwnikiem i wymagającym i no podnosi bardzo mocno poziom trudności gry. A teraz faktycznie na zwiastunie pokazały się dwa, bo w Eternal walczyliśmy zawsze tylko z jednym, a tutaj nagle dwa. Masz rację, bo wielu właśnie takich specjalistów z branży uważa, że poziom trudności w grach to jest nagle coś złego. Słuchaj, nie każda gra musi być dla ciebie. Nie dajesz sobie rady, trudno, nie znaczy, że jesteś gorszy. Jesteś po prostu mniej lepszy.
Tak samo jak było sypanie jobli na Sekiro. O Boże, bo muszę się nauczyć parować, bo wiadomo, że każda gra Soulsów polegała na parowaniu. Zresztą nie polegała, ale parowanie było jakąś tam mechaniką bardzo ciężką. Jak się ją opanowało, miało się easy game. No a teraz nagle zrobili, że Sekiro polega na parowaniu i o Boże, gra potrzebuje easy mode. Nie, nie potrzebuje. To, że jesteś graczem, to nie znaczy, że musisz wszystko przejść. Możesz się starać przejść. Przejście gry jest nagrodą. To jest dla ciebie własne wyzwanie. Kurczę, udało mi się, pokonałem ten tytuł. Ja też walczyłem na przykład z tym bossem, Boże, nie pamiętam, Ishin, czy jak, jak on się tam nazywał. Chodzi o, wiecie kogo. Ja tam zginąłem chyba z dwieście razy, walczyłem z nim dwa dni, aż go pokonałem. I nie sypałem jobli na From Software, bo o Boże, jakie to jest trudne, wyśrubowane, jeden na dziesięć, bo nie mogę tego przejść. Kurczę, były piękne czasy, kiedy gry były po to, żeby stawiać wyzwania. Jak chcę sobie oglądać fabułę, to sobie idę na film. A teraz gracze to się takie pipki zrobiły. No bo ja nie mam czasu pograć, nie mam czasu kombinować. No jak nie masz czasu, to nie graj. Prosty przykład. Moja żona nigdy nie była gamerem, a teraz nagle gramy razem. Nie potrafiła ogarnąć kilku przycisków na padzie, a teraz leci na równi ze mną. Pokonała tą swoją tak jakby niewiedzę, czy, czy brak znajomości tego pada. I nie odrzuciła tego w kąt, po prostu to pokonała. Może warto po prostu sobie przypomnieć, że jako dzieciaki pokonywaliśmy te trudności. Potrafiliśmy spędzić, spędzić trochę czasu i pokonać jakąś przeszkodę, pokonać jakiegoś wroga, rozwiązać jakąś zagadkę samemu. A teraz będąc dorosłym, no nie mamy tego zaparcia, nie mam czasu, ja potrzebuję wszystko podane na tacy, bo ja przecież muszę wiedzieć, co się zdarzy za chwilę, więc ja potrzebuję podpowiedzi. No i teraz wychodzi, że gry, które mają poziom trudności bardzo trudny, to jest tak naprawdę stary, zwyczajny, normalny poziom trudności. Piotr, nie wiem dlaczego tak lubicie Mass Effect. Coś ty powiedział? To wszystko na dziś. Dzięki serdeczne za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Orion, Chudzisław, Pajk, Kemwar, Xindak. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem i udostępnianiem zapraszam właśnie na mój profil na Patronite. Każda cegiełka cieszy. A jeśli chcecie wesprzeć mnie jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy w opisie pod filmem. Dzięki!